A tu są właśnie, to jest właśnie partia, co Maksiu wchodził i myślał, że to jest... Normalnie, ale nie, fajny widok, serio. Ja pierdolę. Normalnie zatkałem uszy. Ha, kurwa. I buch do góry. Polatałem. Co to ląduje? Ryanair, czy Wizz Air? Wszyscy czekają. Dobra, słuchajcie. Dobra, opowiem wam historię. Kupiłem tak, kupiłem te... A tu są właśnie, to jest właśnie partia, co Maksiu wchodził i myślał, że to jest zamek. Pozdrawiam Maksia serdecznie. Ja właśnie jestem w Gdańsku i właśnie przyjechałem i jedziemy właśnie w to dane miejsce, co mówiłem na plaży w poprzednim odcinku, co losowałem kupę. Także idziemy na autobus. Idziemy. Powiedziałem, bo ja powiedziałem właśnie o Maksiu. Jeżeli chcecie wiedzieć, kto to jest Maksio, to zapraszam na kanał Little Max Family. Zapraszam serdecznie. Tutaj mamy stanowisko obserwacyjne kosmonautów. Patrzcie, zawsze chciałem właśnie tutaj być. Na stanowisku. O Jezu, jak fajnie. O, ląduje już tam samolot. O matko, jakie to jest wielkie. To na mapie się takie małe wydaje. Normalnie jak ja na to patrzę, to wszystkie wspomnienia powracają. Jak latałem do Anglii. Niesamowite to jest. To jest na żywo takie ogromne, taka przestrzeń, że to jest szok. Ale super.
Ale myślałem, że to jest bardziej głośniejsze, wiecie? Bo jakoś tak, nie wiem, jakoś tak, nie wiem, może już jestem przyzwyczajony, że tyle razy latałem, nie wiem. Ale jak zawsze jak czekałem na lot przy gate'ach tam właśnie na terminalu, to jak było się w budynku, się czekało właśnie, to tak bardziej był taki huk tego samolotu. Ale tak normalnie, ale nie, fajny widok, serio. Tam jest w ogóle drugie jeszcze stanowisko, bo ja jestem tutaj przy, normalnie jak samolot dotyka ziemi, a ja właśnie myślałem, żeby iść tam na środek, tam naprzeciwko terminalu właśnie, ale nie wiem właśnie. Czy tu, ale tutaj, bo tutaj jest takie fajne przy tym stanowisku jest fajnie tutaj, bo to tak widać wszystko, jak on tak się zniża i tak wali w ziemię i to jest właściwie fajny widok. I nie wiem właśnie, czy iść tam, czy tutaj. Kurde, trochę tam jest tego. Trzeba będzie trochę iść tam. Nie wiem, zaraz zobaczę. Widzę właśnie, że chyba Ryanair kołuje na pas startowy, także tutaj koło mnie będzie startował. I chyba tak pomyślałem właśnie, że jak po tym Ryanairze, jak wystartuję, to chyba sobie, o Jezu, muszę założyć szalik, to pójdę właśnie na te drugie stanowisko, no. Na te drugie stanowisko pójdę i zobaczę. Jezuszku, ja zawsze leciałem Ryanairem. O, ląduje następny. Ja pierdolę, ja pierdolę, pierdolę, dole. Ale nie, naprawdę, nie, bo po prostu jak ktoś się nie interesuje, to może dla niego to tam, wiecie, nie jest to jakaś frajda czy coś. Tak samo po prostu każdy ma tam jakieś inne usposobowania, czy jak to się mówi. Niektórzy lubią piłkę, tak, są satysfakcjonowani, inni samoloty, inni, nie wiem, <laughs> komunikacją. Ja akurat właśnie lubię bardzo samoloty oglądać i latać w ogóle. No pamiętam mój pierwszy start, znaczy lot i start samolotu. Ja myślałem, że się zestram w gacie, serio, naprawdę. Ja normalnie zatkałem uszy, głowę w dół wziąłem, ja mówię, Boże, bo ja latałem do siostry, mówię, Boże, gdzie ta siostra mieszka, słuchajcie, gdzie ona wleciała, gdzie ona mieszka, że ja muszę do góry latać. I to był taki huk, wiecie, wszystko się trzęsie, do góry to wszystko, strasznie masakra, no.
Ja pierdolę, jaki huk. Ja pierdzielę, ja tam współczuję. Ja już, jak normalnie lądował teraz przyjechałem, to normalnie wszystkie wspomnienia z okna, nie? Z samolotu, serio. Ja po prostu współczuję tym, <laughs> znaczy współczuję. Współczuję tym ludziom, co teraz lądowali, nie? Boże, masakra. Przecież jak to ląduje, przecież to tak wali ziemię, że to jest kurwa szok. Naprawdę. Nie, no. Ale niektórzy pewnie się nie boją, tak jak ja się nie boję, ale co ja chciałem powiedzieć, no, że niektórzy pewnie się boją, nie? Na przykład polecieli raz już, więcej pewnie razy nie wsiądą. No. Chyba, <laughs> ha, kurwa. Chyba najlepiej to tutaj chyba przyjechać w lato, jak się chce poobserwować samoloty, bo w zimę, znaczy jeszcze nie ma zimy, ale jest już październik i chciałem powiedzieć listować, październik jest tak zimno, to musiałem się opatulić, bo serio zimno. O Jezu, szkółuje Ryanair, o pewnie leci do London Stansted. O ja, London Stansted. Jezu. Zawsze lubiłem tą nazwę, fajna była taka London Stansted. Taka wiecie, taka właśnie angielska, nie? No bo tam Luton czy coś, to takie wiecie, Luton tam, czy tam wiecie. A Stansted, nie? London Stansted zawsze. No, Jezu, szkołuję, ja pierdzielę, współczuję, trzymajcie się tam ludzie. Tragedia tego startu. I buch, do góry. Ja pierdzielę, wiecie? Ale ja po prostu, ja to patrzę na tą maszynę i nie wierzę w to, że to wiecie, że to lata, nie? Tragedia, masakra. O Jezu, Jezu, polatałem, ale mam nadzieję, że jeszcze polecę nieraz. No, fajnie, ja lubię latać. O, patrzcie, już kołuję. Nie wiem, gdzie to widać. Tu? O, tam widać. O, on chyba będzie musiał czekać Ryanair, bo tam ląduje następny samolot, ale mam kurwa farta. Ile ląduje, ile kurwa startuje. Ja pierdzielę. O Jezu, Jezu. Fajnie. Zachęcam wam do przyjścia na stanowisko tutaj. Stanowisko obserwacyjne, słuchajcie, no, kosmonautów. Teraz właśnie czeka, a jak ten wyląduje, już będzie tam, w sensie wykołuje już z płyty, znaczy z tego pasa na płytę, to ten już będzie ruszał, nie? Bo uważam, że chyba samolot nie może startować, jak jeszcze jakiś tam jeden jest na pasie. Tak mi się wydaje, no. Nie no, znaczy to jest oczywiste przecież. Co ja gadam w ogóle. Co to ląduje? Ryanair czy Wizz Air? Nie wiem, nie mam pojęcia. Chyba Ryanair. No, <laughs> ha, Ryanair. Ryanair. O Boże, jaki huk. Patrzcie teraz na to, ja pierdzielę.
Patrzcie, on już jest tam na końcu, on jeszcze nie kołuje. Zobaczcie, jeszcze czeka. Nie, ląduje jakiś następny, nie, o, już rusza, bo nie widzę następnego. Ale huk. Zobaczę, jakie są loty i może zdążę przyjść do następnego lotniska. No, chyba z 20 minut będę szedł. Tak. To powtarzam, ale to jest taki kurwa huk, że to jest kurwa szok, nie? Ci co tutaj mieszkają, o, tutaj w ogóle są domki, jak ci, kto tutaj mieszka, to ja w ogóle współczuję, to jest taki kurwa huk. Znaczy wiecie, no, jak ja, na przykład jak ja lubię, no to może by było to fajne, nie? Ale może z czasem, jakbym mieszkał i to ciągle słyszał na okrągło, to może już właśnie, no nie byłoby to fajne, nie? Tutaj każdy ma kurwa okna pozamykane. Nie, no to są lufciki, ale no... Dobra, sprawdzam loty i uciekam. Psy szczekają. Dobra, słuchajcie, na razie nic nie ląduje. Idę szybko na następne stanowisko, bo zaraz będą startować, bo chcę zobaczyć się z bliska, jak to tak do góry się wznosi.
Wiecie co? Chciałem sprawdzić odloty, ale ja nie sprawdzę tych odlotów, bo nie działa mi internet. Nie wiem, o co chodzi, bo ja się w pociągu połączyłem, słuchajcie, z Wi-Fi czy LTE? Z Wi-Fi chyba w pociągu. I nagle patrzę, że internet mi nie działa, bo chciałem, wiecie, sprawdzić komunikację na mapie. No i mi nie działa. Pisze, że połącz się z Androidem czy coś. Kurde, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że w domu chyba już będzie ok. A jak nie, to będę musiał kombinować. Dobra, idę. Szybko. Trochę szybszym krokiem pójdę, bo no. Dobra, opowiem wam historię. Nie wiem, czy mnie słychać, bo samochody jadą, ale dobra, wam powiem. To tak, ja jechałem linią 157 z Galerii Bałtyckiej. No i musiałem wysiąść na... Znaczy, chciałem wysiąść na ulicy, znaczy wysiadłem na Nowatorów. <coughs> I tak. I tylko tutaj jest taka dziwna ulica, że tutaj jest ulica Nowatorów, tam była ulica Nowatorów. No i kierunek był Bysewo, ale nie wiedziałem, co to jest Bysewo, bo znaczy chciałem sprawdzić, ale nie miałem połączenia z internetem. No i wiecie, ja myślałem, że nie wiedziałem, czy to jest pętla, czy jakaś dalsza miejscowość od miasta, bo autobusy też jadą poza miasto. Mówię, dobra, wysiadam na ten Nowotarów, bo jeszcze gdzieś pojadę na Nowatarów. Nowotorów, czy jak to tam. Bo jeszcze gdzieś pojadę i nic i będzie z tych moich samolotów. No dobra, wysiadłem. Patrzę później, jakoś dostałem do tej mapy, że mogłem zobaczyć ten przystanek. I tam, gdzie ja chciałem właśnie iść na ten punkt środkowy, i to tam jest właśnie pętla i tam pisze stanowisko obserwacyjne Bysewo. I ja bym pojechał na pętlę i bym nie musiał tyle chodzić, nie? Jest po prostu masakra, nie? Taka historia, ale to nic, dobra. Idę. Dobrze, że w ogóle nie pada, bo rano u mnie padało, a tutaj nie pada właśnie. Także dobrze, masakra, ale mówię wam, taka historia. Jakbym wiedział, to bym pojechał dalej, no ale wiecie, wolę nie ryzykować, wolę się teraz przejść, a no, a być na miejscu, prawda? Dobra, kończę. To się kurwa dyszę. Mam trochę do tego punktu. Masakra, ja nie dojdę, nie? Zaraz mi podlatują te samoloty. Tragedia, dobra, idę dalej. Słuchajcie, myślałem, że to jest tutaj, a to jeszcze dalej jest, nie? O masakra, nie, jeszcze samoloty stoją na płycie. Mam nadzieję, że zdążę. Boże, idę i idę. Znaczy wiecie co, ja się nie zmęczyłem, nie? Ale wiecie. Pogadam z wami, bo tutaj mi nudno jest. No, chciałem z wami tak porozmawiać właśnie, że no, że wiecie, że o takich właśnie rzeczach, że takich Takie, wiecie, nierealne. Na przykład ja latałem 8 razy samolotem, a ja w wieku 40 lat minie dużo czasu, ja nie będę wierzył, że ja leciałem. Dla mnie to jest takie dziwne, wiecie, o co chodzi. Takie, że no to jest bardzo wspaniałe, że ktoś coś takiego stworzył, że się lata, ale ja nie wierzę w to nadal, nie? Że ja leciałem i w ogóle, no tak bym teraz poleciał, to i tak bym w to nie wierzył, wiecie, o co chodzi. Wiecie, no bo człowiek tak w życiu codziennym nie zwraca uwagi na takie, wiecie, niuanse, nie? Na takie pierdoły, że na przykład, nie wiem, idzie ulicą, jest taki zabytek i na tym zabytku jest coś narysowane, wiecie, w jakichś takich serio pięknych miejscach, na przykład w Łodzi czy coś, w miastach mi chodzi. Tak samo na przykład nie myślimy o tym, że w każdym kraju inaczej się mówi, nie? A wiecie, a tak się wgłębić, niby to są taka głupota, mówię, sobie pomyśleć, co on gada, ale serio, tak na co dzień się nie myślimy o tym. A autobus tam jest jakaś pętla, także fajnie. I wiecie, jest kula ziemska i wiecie, wszyscy by mogli mówić po tym samym języku, nie? A jest, jednak są kraje i w każdym kraju się inaczej mówi. Inny jest język i wiecie, na przykład, gdzie chce się gdzieś, chce się gdzie, człowiek <laughs> jest aż zmęczony. Człowiek się chce gdzieś wyprowadzić albo gdzieś pojechać na wakacje, no to musi się troszeczkę, wiecie, poduczyć tego języka na takie podstawy czy coś, żeby się skomunikować. No ja nie wiem, czy nie zanudzam, ale dla mnie to, jak tak się wgłębi, to wiecie, o co chodzi, nie? To takie jest, że każdy kraj ma swój język, inaczej mówi, nie? No, wiecie, każdy z was na pewno pierwszy raz leciał za granicę. Tak jak ja właśnie, jak ja pierwszy raz poleciałem, to wiecie, no to tak fajnie, nie? Się cieszyłem, wiecie, o co chodzi, że inny kraj, zobaczyłem, jak to jest w innym kraju, inny język. Akurat byłem w Anglii. Leciałem już co, jak wcześniej wspominałem, leciałem do London Stansted i wiecie, że weszło wszystko po angielsku, nie? Gate'y, i te napisy, i wiecie, murzyni, murzynki, ciemnoskóry, osoby, ludzie, tacy, wiecie, inaczej w ogóle, fajnie, wiecie, lewostronny ruch, autobusy piętrowe, to fajne przeżycie, nie? Ale naprawdę, mówię, człowiek jak tak na co dzień to nie myśli o takich rzeczach, ale jak się tak usiądzie, się wgłębi w te rzeczy, to serio są ciekawe, nie? No. Tak samo człowiek, ostatnio usiadłem i ja mówię, czemu człowiek musi umrzeć, nie? I tak człowiek się wgłębia i wtedy tak myśli, wtedy to jest takie ciekawe, naprawdę, nie? No. Dobra, już jestem na miejscu. Już idę, zobaczcie, już jest stanowisko, tam są schodki, tam się wchodzi i się widzi wszystko.
Yeah.
Jakie to śmieszne w ogóle, tutaj przed chwilą właśnie widzieliście, Wizz Air startował, taka wielka maszyna gigantyczna, taka wiecie, do góry się wzbijała, a tam już, bo tam jest teraz niebo takie czyste i taka mała kropeczka tam, nie? <clears throat> Ale powiem wam, że ci, co się interesują, tutaj przyjeżdżają normalnie samochodami, tam są samochody. Normalnie przychodzą i obserwują i ląduje następny. Ja lubię samolot. O Jezu. <clears throat> Serio, fajnie, naprawdę. Ja się ciągle powtarzam, ale serio to jest zajebiście, no. Serio, jest naprawdę. Ładne widoki. To jest piękne. To jest niesamowite po prostu, no. Takie małe gówno przyleciało, myślałem, że coś większego. No nic, czekamy. Tutaj w ogóle stoi Ryanair, Wizz Air i Entar. No, czekam jak one chyba wystartują i chyba będę już wracał po prostu. No, tutaj w ogóle wybudowali dalszy terminal. Wydłużyli. Fajnie to wygląda. Tu jest stary, tu jest ten wielki, tu jest ten najnowszy.
Oj, nie? Jestem na peronie, właśnie czekam na pociąg. Czekam właśnie na pociąg. No i wracam do domu. Odebrałem kartę. I co? To może wam pokażę, jak wygląda ta karta i pokażę wam, co kupiłem w Eurocash chyba? Tak, sklep chyba spożywczy. Czekaj, zaraz wam pokażę, bo nie wiem, jak to się nazywa.
I wam pokazuję. Kupiłem tak, kupiłem te Eurocash, to jest, nie, Eurospam chyba, Boże, nie wiem, jak to się nazywa. Kupiłem tak, kupiłem taką kolę lime. Kupiłem sezamki. Kupiłem sezamki. Kupiłem dwa batony, znaczy trzy. Takie o, kokosowa, Lion. Bardzo lubię, ja lubię w ogóle z białym. White. Oj, coś tu mokre jest. No i kupiłem jeszcze, a jeszcze drugie sezamki i kupiłem jeszcze Pawełka. Tak na drogę, wiecie, o co chodzi, nie? Jakby mi się coś tam zachciało. No i co? I to wszystko. A, i jeszcze ta karta, czekajcie. Dobra, już jestem i patrzcie, i ta karta tak wygląda. Czekajcie, ja wam pokażę, o. Kurde, ostrości nie może złapać.
Pociąg Regio ze stacji Gdynia Główna do stacji Pszczyna przez stację Gdańsk Południe Pruszcz Gdański jedzie torom czwartym przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność.
Pokażę wam przodem, bo nie chcę mi złapać ostrości. Tak wygląda. Bardzo fajna też.
Pociąg Regio ze stacji Pszczyna do stacji Sujec przez stację Gdańsk Wrzeszcz oraz Gdynia.